Usiądźmy, witam wszystkich serdecznie w, w okrojonym składzie, czyli no, mamy dwa nabożeństwa, nie wszyscy mogli znaleźć się na pierwszym, a i na drugim też pewnie nie wszyscy mogli być. E, więc mamy drugi lockdown, ale my zajmujemy się tym, do czego zostaliśmy tu powołani, a więc e, przystąpmy do naszego nabożeństwa, a rozpoczniemy go od Psalmu dziewięćdziesiątego trzeciego. Psalm dziewięćdziesiąty trzeci. Niech to będzie e, taka refleksja dla nas, która wprowadzi nas doskonale w to, co tu powinno się dziać i gdzie nasze myśli powinny uciekać. <clears throat> Psalm dziewięćdziesiąty trzeci. Pan jest królem, oblekł się w dostojność. Pan oblekł się i przepasał mocą, utwierdził okrąg świata, tak że się nie zachwieje. Mocno stoi Twój tron od dawna. Tyś jest od wieczności. Podnoszą rzeki, Panie, podnoszą rzeki swój głos. Podnoszą rzeki swe wzburzone fale. Nad szum wielkich wód, nad potężne fale morskie, mocniejszy jest Pan na wysokości. Świadectwa Twoje są godne wiary. Ozdobą domu Twego, Panie, jest świętość po wsze czasy. Tak dawno napisany został ten psalm, a jednak wydaje się tak aktualny. Właściwie w kilku zaledwie wersetach psalmista oddaje tło rzeczywistości, naszej rzeczywistości. Podnoszą się rzeki i szumią wielkie wody. Te słowa mają wydźwięk z pewnością i literalny, ale <clears throat> również wydźwięk symboliczny. Są w tym świecie takie powodzie, gdzie nagle i bez ostrzeżenia woda wzbiera, podnosi się, w swym niszczycielskim pośpiechu wdziera się do domów, zabiera cały dorobek ludzkiego życia, a nawet nie oszczędza życia ludzi. Ale w tym przenośnym, metaforycznym znaczeniu mamy tutaj obraz wzburzonego świata. <clears throat> Świata pełnego lęku, niepokoju, świata, w którym fala za falą nadchodzi, każda następna wydaje się większa i ludzie w swej bezradności nie wiedzą tak naprawdę, czego mogliby się uchwycić, czego pewnego mogliby się uchwycić w tym niepewnym świecie.
Co robić, gdy rzeki się podnoszą, gdy ich niepokojący dźwięk staje się coraz bardziej wyraźny, coraz bliższy? Co robić, gdy burzą się narody, gdy życie ludzkie wydaje się takie kruche i nie przedstawia dla niektórych może wielkiej wartości? Gdy wszystkie nasze plany zostają zawieszone, gdy nasze pragnienia, które były w zasięgu ręki, stają się jakimiś odległymi marzeniami? Co robić? Nad te wzburzone, nad tym szumem wielkim wód, czytamy, wznosi się Boży tron. Inny z psalmów powiada, oczy swe wznoszę ku górze, skąd nadejdzie pomoc mi? I pada odpowiedź. Pomoc moja jest od Pana, który uczynił niebo i ziemię. I może i my dzisiaj w różnych obawach też rozglądamy się i poszukujemy tej samej odpowiedzi. Psalmy mówią nam, patrz w górę. Może ktoś tam jeszcze nie patrzył, może, może nie dostrzegliśmy niczego szczególnego. Rozglądamy się wokoło, w poziomie. Pan jest królem. On ma moc. On ma ostatecznie słowo w sprawach świata i tego, co na tym świecie się dzieje. Biblia mówi, jego tron stoi mocno, jego królestwo się nie chwieje. Imperia powstawały i odchodziły. Królowie <clears throat> przychodzili na trony i odchodzili. Wielkie doświadczenia spadają na ludzi i odchodzą. Lecz on, Boży tron, ciągle trwa od wieczności. I pewnego razu zapytali uczniowie Jezusa w dość osobliwej, szczególnej chwili: Panie, właściwie powiedzieli nauczycielu, czy nic cię to nie obchodzi, że my tutaj giniemy? Oni wtedy naprawdę myśleli, że zginą. Truchlała ich dusza, kataklizm, w jakim się znaleźli, był ogromny. Fale wdzierały się do ich łodzi, woda właściwie była wszędzie, nie nadążali z wybieraniem jej. Być może każdy ich sposób wyratowania siebie, zabezpieczenia siebie, przeciwstawienia się tej burzy już zawiódł. Ich wiara przechodziła wtedy próbę i z dna ich serc wydobyli słowa. Jakże gorzkie to były słowa. Naszego mistrza, nauczyciela, za którym poszliśmy, nic to nie obchodzi, co się z nami dzieje. Czy rzeczywiście? Lecz wiemy, jak kończy się ta historia Ewangelii. On zgromił falę, powiedział do morza, do burzy umilknij i natychmiast uspokoiło się morze. I nie okazał się niesprawiedliwym, nie okazał się takim, jak o nim myśleli uczniowie. I zobaczcie, Boży tron jest ciągle święty. Bóg jest doskonały, a człowiek upadły. Bóg stwarza, człowiek niszczy. Bóg daje życie, człowiek odbiera życie. Mamy tak różne mniemanie o Bogu w trudnym czasie. Ale cierpiący Hiob, który nie tylko stracił dorobek swego życia, ale również dzieci, Uczy nas właściwej postawy. Uznania tego, co wydaje się nie do zaakceptowania. Absolutnie. I błogosławienia tego, który siedzi na tronie, którego właśnie wtedy najchętniej oskarżylibyśmy o niesprawiedliwość, że zgotował nam zły los. Ozdobą, czytamy, jego tronu jest świętość. A ozdoby ponoć dobrze widać. Są zwykle wyeksponowane, dobrze widoczne. I powiem tak, Bóg jest święty i przychodzi czas, gdy, zawsze taki czas przychodzi, gdy On objawia swoją świętość. Lecz On także jest miłosierny, litościwy, wiemy o tym. Trapi się zawsze niedolą swoich ludzi. Słyszy krzyk swego ludu, dochodzi do niego wołanie serc ludzkich, ludzi, którzy w nim szukają nadziei. I dziś tego właśnie potrzebujemy, rozpoczynając to nabożeństwo, po prostu spojrzeć w niebo oczami wiary, dostrzec, że On wciąż tam jest, że wszystko jest pod Bożą kontrolą, że rzeczy mają się dalej, tak jak o nich mówi Biblia. Czy, czy ten świat nie jest w Jego ręku? Czyż nie powiedział, że nikt nas też nie wyrwie z Jego ręki? A nawet gdybym musiał stanąć u niebios bram, czyż niebo nie jest lepszym miejscem niż ten ziemski padł? Czyż apostoł Paweł nie mówi, że jest to zysk i że to daleko lepsze dla niego, chociaż dla innych lepiej byłoby, gdyby pozostał przy życiu. A więc idąc jeszcze myśleniem innego psalmisty, innego psalmu, to trzeba powiedzieć, czemu drżysz duszo moja we mnie? Jeszcze sławić go będziesz, pada odpowiedź. Jezus mówi w swojej Ewangelii, <clears throat> na świecie ucisk mieć będziecie. Myślę, że po okresie komunizmu, po takim dobrym czasie wygody, konsumpcji, niemal wszyscy zapomnieliśmy, co to w ogóle jest ucisk. Lecz Jezus powiedział jeszcze, ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Ewangelia Jana, szesnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Nie wiemy, dlaczego Bóg pozwala na tak wielkie zamieszanie, na niepokój na świecie. Dlaczego tak straszne rzeczy się dzieją. Za pośrednictwem mediów wszystko to widzimy. No ale wkrótce pewnie się dowiemy. A dowiemy się dlatego, że oczekujemy na tego, który przyjdzie. Wiem, że wystarczy tylko jedno Jego słowo, bo tyle wystarczyło, w każdej z Ewangelii to czytamy. I natychmiast mogą się wody uspokoić, natychmiast wszelkie rzeki opadną, fale ustaną. Każda fala się może spłaszczyć, nawet ta koronawirusowych zakażeń. Każdy ludzki spisek nad światem może upaść, gdy tylko Bóg podniesie się ze swojego tronu.
Skoro nie robi tego, widocznie jest jakiś odwieczny tego powód. Ale też spójrzmy wstecz. Jak wiele świadectw mamy, że Pan był nam pomocą. Świadectwa Twoje są godne wiary. Pan był nam pomocą. Nie zostawił nas w potrzebie. Prowadził nas swoją opatrznością, zachował nas, dawał zwycięstwo. Tak, nie mamy wielu odpowiedzi na Jego drogi, na Jego ścieżki, na Jego myśli. One są jakże inne od naszych. Ale możemy ciągle mówić, mocno stoi Jego tron. Bóg przepasał się mocą, czytamy. A więc jest w pełni gotowy do działania. Może Jego działanie, kto wie, zakończy losy tego świata, jaki znamy. Może to jeszcze tylko krótka chwila i niewielki czas. Gdy uczniowie zmagali się tam na morzu, że ich wspomnę jeszcze raz, Jezus spał. I gdy go obudzili, był doskonale zorientowany w ich potrzebie. Bóg przepasany mocą jest gotowy do działania i doskonale zorientowany w tym, co się dzieje. I któregoś dnia, myślę, poznają narody świętość Bożą i przyjdzie czas, że zegnie się przed Chrystusem każde kolano na ziemi. Wszelka władza ziemska zegnie swoje kolano. I przyjdzie czas, aby położyć kres wszystkiemu, co człowiek zgotował człowiekowi. Nadejdzie taki moment, którego oczekujemy. Dlatego miejmy nadzieję w Panu, jak ci pierwsi chrześcijanie, ci kolejni i następni. A niech podnoszą się te rzeki, a niech straszą dalej swym odgłosem piany. A niech podnoszą się wody i niech uderzają te fale. A my, a my może róbmy dalej swoje. Będziemy uwielbiali Pana i będziemy nieśli Jego Ewangelię aż do ostatniego dnia, gdy to będzie możliwe. Wiecie, <clears throat> Jezus powiedział mi coś, co wziąłem sobie bardzo głęboko do serca i uwierzyłem w to. Wiele lat temu. I wiem, że wam to też powiedział. Cytuję. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ewangelia Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział, dziewiętnasty do dwudziestego wersetu. A zatem przestańmy drżeć. To jest najlepszy czas dla Ewangelii. Jezus jest z nami, do końca z nami, w każdej dolinie i w każ- na każdej wyżynie z nami. Więc Chrystusa poświęcajmy w naszych sercach. Miejmy społeczność z Nim, bo jest blisko.
Może wydaje nam się w tych obecnych dniach, że trochę śpi. Śpi na wezgłowiu, jak wtedy na łodzi w czasie burzy z uczniami. Może jeszcze nie widzimy Jego podniesionej ręki, może nie widzimy tej Jego gotowości, ale wkrótce, już wkrótce. I poznają narody, i poznają wszelkie żywioły, kto tu jest Pan, kto tu jest Król po wsze czasy. A my, kończąc ten wstęp, uwielbiajmy naszego Pana. Słuchajmy Słowa Bożego, podążajmy za Słowem Bożym, bo okazuje się, że jest to jedyna pewna rzecz w tych niepewnych czasach. Jedyna ciągle taka sama, a wszystko wokół się zmienia. Nawet ludzie, którzy byli autorytetami dla innych ludzi, mówią co innego wiosną, co innego jesienią. Wszystko się zmienia, ale Słowo Boże trwa na wieki. I ten, kto pełni wolę Boga, ten również trwa na wieki. Zaśpiewajmy wspólnie kilka pieśni, módlmy się między pieśniami, po pieśniach, taki czas modlitwy. Niech Jego imię będzie wywyższone, bo to jest nasz Król.